Prezentuję gołąbka o numerze 5769. Samiczka, rewelacyjny gołąb, w ogóle w ręku petarda. Samiczka, która również zdobyła dwa konkursy. Zresztą tu widzę z tych samej pary druga 5770 też zdobyła dwa konkursy. Także widać fajnie para. Myślę, że z tej pary sobie uhoduję do domu na przyszły rok gołębie do lotu. Zresztą bardzo fajne też gołębie wyszły. Super poskładane. Także z gołębia 2078, który jest synem dla 1201, no samicy, która walczyła o trzecie mistrzostwo Niemiec w 2016 roku dla mojego przyjaciela Dietemajera. Także samo świadczy o tym, że no, z dobrych gołębi wychodzą dobre gołębie. No i jeszcze piękne do tego, piękne oko ma. Także z 1201 Dietemajera, która wywodzi się z gołębi Vandenabele. No i matka tego gołębia wywodzi się z gołębi Prosta, z gołębi przede wszystkim z Kanibala. Także no, też również rewelacyjne gołębie, które w rodowodzie tego gołębia są. No i mówię, babcia tego gołębia, jedna z najlepszych samic u Dietemajera w 2016 roku. No i samiczka ta też zdobyła dwa wkładania, dwa konkursy, także dobroć w tych gołębiach jest. Tym bardziej, że siostra z gniazda również jest. Nie wiem, czy siostra, czy brat, ale na pewno druga połówka z gniazda też jest i też zdobyła dwa konkursy. Także polecam. 57,69.